Powiedz, czego zabrakło? Dzisiaj koncentracji, nie wiem, szczęścia.
No czego... Cze... Wiesz co, tak na, tak na gorąco ciężko powiedzieć, nie? Ale z boku, z boku to wyglądało nieźle przez pewien moment. Przez moment, przez połowę całą.
No właśnie, ta pierwsza była, była dobra, no nie? Drugie coś siedliśmy.
W drugiej, w drugiej dalej graliśmy, ale, ale tracimy jakieś głupie bramki znowu, po jakichś głupich błędach, jakaś odbitka.
Mieliśmy ten przestój.
Nie wiem, czy to jest, czy to jest przez koncentrację. Nie umiem tego wytłumaczyć. Niedawno takich bramek nie traciłem. Dzisiaj, tydzień temu. Druga strona jest taka, że, że my mieliśmy tych sytuacji moim zdaniem znowu bardzo dużo. No ale nie wiem, czy, czy znowu ktoś zaczarował tą bramkę, czy mają jakiegoś dobrego szamana, bo serio, to nie jest, to nie, to, to nie jest, że ja to wymyślam, nie?
No. No ta sytuacja chyba z osiemdziesiątej trzeciej, poprzeczka, słupek.
Naprawdę widziałeś mecz, jest nagrany. Mieliśmy tych sytuacji takich naprawdę, żeby nie przesadzić, trzy cztery i my tego nie pakujemy do bramki, nie? No to, no to my nigdy nie wygramy meczu, nie? Jak my takich, takich sytuacji gdzieś z metra po poprzeczce, yy, bezpańska piłka, ktoś tam próbuje ją dosięgnąć. Ja do nikogo nie mam pretensji, nie? Bo, bo gdzieś tam chyba sam miałem jedną sytuację w polu karnym, yy, wyblokowali mnie, może mogłem się inaczej trochę zachować, może mogłem uderzyć z pierwszej. Teraz sobie możemy gdybać, ale, ale uważam, że paradoksalnie gramy, gramy dobrze. Po prostu gdzieś tam w ofensywie uważam, że, że trochę w defensywie kulejemy, ale to nie jest atak, yy, broń Boże, do, do obrońców tylko i wyłącznie. Oczywiście no, też są winni, bo, bo grają na tej obronie, natomiast broni cały zespół, atakuje cały zespół. Musimy nad tym popracować, bo, bo gramy, wychodzimy wysoko i tworzą się przestrzenie. Robi się czasami luka w środku, robi się luka gdzieś tam w bocznych strefach i, no i dostajemy kuriozalne bramki, kuriozalne, bo mógłbym powiedzieć trochę mocniej, ale, ale byś to wyciął, więc bez sensu.
Nie, no słuchaj, to co, no czekamy znowu na, na, na pierwsze zwycięstwo, no na spójnie, no nie, no chyba.
No, jeszcze mamy puchar.
Już kurna do trzech razy sztuka, no Holender.
Jeszcze mamy puchar w środę, nie? Także spokojnie. Jeszcze musimy puchar zagrać i musimy go wygrać.
Tak jest.
Może to będzie taki mecz na przełamanie na naszym boisku. No i tyle. No, trzeba wziąć się do roboty. Pracujemy ciężko moim zdaniem. Tutaj nie ma, nie ma co, nie ma co narzekać i nikt nam nie, nie zarzuci tego, że nie gramy z sercem i nie pracujemy ciężko, bo, bo jest naprawdę zajazd na treningach. I myślę, że to się od, że, że to, że to wreszcie odda, nie? Bo, bo te remisy moim zdaniem są, są pechowe po prostu.
Tak jest. No dobra, dzięki Albert.
Dzięki.
No.